Legendarny zabójca znany jako Jason został schwytany przez rząd Stanów Zjednoczonych i przetrzymywany jest w ośrodku badawczym. Ponieważ nie można go naprawdę zlikwidować, naukowcy planują zamrozić go kriogenicznie. Strażnik czuje się coraz bardziej przerażony spojrzeniem Jasona, więc zakrywa mu głowę kocem. W międzyczasie dr Rowan kłóci się ze swoim szefem, ponieważ zdecydowano, że zamiast zamrozić Jasona, wyślą go do laboratorium, aby zbadać jego zdolności regeneracyjne w celu osiągnięcia zysków. Rowan uważa, że to zły pomysł, ponieważ pozwoli to Jasonowi nadal likwidować, ale jej szef ignoruje jej opinię. Następnie naukowiec i grupa żołnierzy wchodzą do pokoju, w którym przebywa Jason, ale kiedy zdejmują koc, odkrywają ciało strażnika przykute łańcuchami. W tym momencie Jason wychodzi z ukrycia i bez litości likwiduje wszystkich mężczyzn w pokoju. Żołnierze otwierają ogień, ale kule nie mają żadnego skutku. Jason używa różnych przedmiotów do likwidowania, w tym łańcuchów, w których był uwięziony. Kiedy główny naukowiec próbuje uciec, Jason rzuca narzędziem, aby go zlikwidować. Rowan czeka na zewnątrz i krzyczy, gdy żołnierz zostaje wyrzucony przez drzwi. W tym momencie Jason pojawia się za nią, więc Rowan podnosi broń żołnierza i biegnie do laboratorium, gdzie się chowa i czeka na Jasona. Kiedy ten wchodzi, kopie meble i zaczyna do niego strzelać, aby wepchnąć go do kapsuły, a następnie pędzi, aby go zamknąć. Rowan uruchamia maszynę, ale gdy rozpoczyna się kriogenizacja, Jasonowi udaje się przebić drzwi maczetą, aby ją dźgnąć. Powoduje to uszkodzenie maszyny, które zostaje wykryte przez obiekt, uruchamiając protokół blokady. Płyn kriogeniczny rozlewa się po pomieszczeniu i Rowan również zostaje zamrożona. 400 lat później Ziemia stała się postapokaliptyczną pustynią. Ponieważ jest zbyt zanieczyszczona, aby można było na niej żyć, ludzkość przenosi się na nową planetę o nazwie Ziemia 2. Pewnego dnia dr Lowe i jego zespół studentów odwiedzają Ziemię podczas wycieczki terenowej. Wchodzą do obiektu i otwierają kapsułę, odkrywając w niej zamrożonego Jasona. Znajdują również Rowan na Ziemi, która wygląda na doskonale zachowaną. Zespół postanawia zabrać oba ciała na swój statek, ale kiedy próbują przenieść Jasona, ten upada, a jego maczeta odcina Azraelowi ramię. Na szczęście android KM-14 szybko podaje mu zastrzyk, aby złagodzić ból. Grupa przenosi ciała przez burzę piaskową i wraca do promu, który natychmiast startuje i wraca na główny statek. Azarel zostaje umieszczony w maszynie leczniczej, a nanotechnologia w ciągu kilku minut ponownie przyczepia mu ramię. Rowan i Jason zostają zabrani do oddzielnych laboratoriów, aby ich obudzić, ale najpierw przeprowadza się kilka testów. Widząc skany, grupa jest zaskoczona faktem, że Jason mógł funkcjonować z tak małym mózgiem. Podczas gdy nanotechnologia leczy ranę kłutą Rowan w laboratorium numer 1, Adrienne nakłuwa Jasona, aby pobrać próbkę jego mózgu w laboratorium numer 2. Kiedy Rowan zostaje całkowicie wyleczona, budzi się i wpada w panikę, uderzając Lowe'a. Ten wyjaśnia jej sytuację, a Rowan uspokaja się, ale jest w szoku, słysząc, że znajduje się w przyszłości. Następnie Lowe udaje się do swojego biura, aby zadzwonić do stacji badawczej Solaris i wysłać im akta Rowan i Jasona, mając nadzieję, że uda mu się zarobić na tej sytuacji. Ożywienie 400-letniej osoby poddanej kriogenizacji nie jest już niczym nowym, ponieważ każdy może to zrobić, więc Rowan nie budzi zainteresowania.
Jednak Jason nadal jest znany w przyszłości i Lowe zgadza się sprzedać go jako atrakcję. Po zakończeniu rozmowy odwiedza go jego studentka Janessa, aby w zamian za dobrą ocenę wspólnie się zabawić. Wracając do Adrian, zdejmuje ona maskę Jasona i zauważa, jak bardzo jest zniekształcona jego twarz, więc natychmiast ją zakłada z powrotem i koncentruje się na badaniu próbki. Za nią Jason zaczyna drgać, gdy się rozmraża. W innym pokoju Tsunaron próbuje nadać KM-14 pełną klatkę piersiową, ale brodawki sutkowe ciągle opadają. W tej chwili dwie różne pary uprawiają seks, a ich jęki powodują, że Jason w końcu się budzi. Kiedy Adrian odwraca się, nie widzi go na stole. Jason nagle pojawia się za nią, chwyta ją za twarz i rzuca przez pokój. Przez szklaną ścianę Adrian krzyczy, próbując zaalarmować Waylandera, ale on jej nie słyszy. Następnie Jason ciągnie ją za włosy i zanurza jej twarz w ciekłym azocie, zamrażając jej głowę, po czym rozbija ją o blat, aby ją zlikwidować. Potem chwyta maczetę ze stołu operacyjnego i odchodzi, aby poszukać kolejnej ofiary. W międzyczasie Lowe przynosi Rowan jedzenie i udaje, że nie zna historii Jasona, więc ona opowiada mu wszystkie szczegóły dotyczące niemożności śmierci Jasona. Następnie Lowe przedstawia Rowan kilku swoich studentów, a ona podziwia niektóre z ich eksperymentów, będąc szczególnie pod wrażeniem KM-14. W tym momencie pojawia się Waylander ze starą maczetą Jasona, a Rowan wpadła w panikę, gdy zdała sobie sprawę, że sprowadzili Jasona na pokład. Lowe przysięga, że Jason nie żyje, ale Rowan jest sceptyczna i prosi o dowód. Udają się do laboratorium numer 2 i znajdują ciało Adrian, więc szef ochrony Brodzki ogłasza przez głośniki blokadę i prosi wszystkich o ukrycie się w laboratorium numer 1. W jednym z pokoi niegrzeczna para studentów przygotowuje się do wyjścia, ale Jason pojawia się w drzwiach i natychmiast likwiduje chłopaka, powodując rozpryski krwi na twarzy krzyczącej Kinsy. Następnie Jason wyciąga chłopaka, więc Kinsa biegnie do pozostałych, aby powiedzieć im, co się stało. Brodzki jest wściekły i nakazuje swoim żołnierzom zniszczyć Jasona, gdy tylko go zobaczą. Lowe nie jest zadowolony z tej wiadomości i prosi Brodzkiego, aby zamiast tego uspokoił Jasona, oferując mu łapówkę w postaci pieniędzy. Brodzki zgadza się, aby pozbyć się go z głowy, ale potem nakazuje swojej drużynie zniszczyć Jasona. Żołnierz Dallas ostrożnie wchodzi do ciemnego pokoju i nagle zostaje zaatakowany przez ogromnego potwora, którego Dallas szybko likwiduje. Kiedy za nim pojawia się drugi potwór, Dallas nie reaguje wystarczająco szybko, ale na szczęście Azrael likwiduje go jednym strzałem. Okazuje się, że grają w symulacji wideo i nie słyszeli ogłoszenia Brodzkiego. Mają walczyć z kolejnym potworem, ale pojawia się Jason i pokonuje go pierwszy. Następnie Jason atakuje obu mężczyzn swoją maczetą, ale jest zdezorientowany, gdy ci nadal rozmawiają, mimo że zostali ścięci. Nagle Dallas mówi koniec gry i symulacja znika, pomagając duetowi zdać sobie sprawę, że zabójca jest prawdziwy.
Jason chwyta Azraela, a Dallas strzela do niego, aby zmusić go do upuszczenia przyjaciela, ale kule nie mają żadnego skutku. Azrael próbuje skoczyć na Jasona od tyłu, ale Jason z łatwością chwyta go ponownie i łamie mu kręgosłup, po czym upuszcza go martwego na ziemię. Następnie chwyta Dallasa i rozbija mu twarz o ścianę. Chwilę później dwóch żołnierzy znajduje ciała w pokoju gier i informuje o tym pozostałych, którzy z każdą sekundą stają się coraz bardziej zaniepokojeni. W tym samym czasie inżynier Crutch pracuje przy biurku w słuchawkach, więc również nie wie o sytuacji. Nagle widzi w lustrze zbliżającego się Jasona i zanim zdąży zareagować, pojawiają się Brodzki i jego żołnierze i każą mu się schować. Strzelają do Jasona dziesiątki razy, niszcząc przy tym połowę pomieszczenia. Po zakończeniu strzelaniny zdają sobie sprawę, że Jason zniknął. Po tym, jak Crutch udaje się do laboratorium numer 1, żołnierze rozdzielają się, aby poszukać Jasona, sądząc, że musi być ciężko ranny. To pozwala Jasonowi kontynuować likwidowanie w ciszy. Najpierw chwyta żołnierza od tyłu i ciągnie go do kąta, aby złamać mu kark. Następnie znajduje innego żołnierza i atakuje go maczetą. Dochodzi do walki, a żołnierzowi udaje się zadać kilka ciosów, jednak Jason z łatwością zrzuca go z poręczy i sprawia, że spada on na maszynę, która przebija go na śmierć. Inni żołnierze wkrótce znajdują ciało i informują o tym Brodzkiego, który każe im kontynuować poszukiwania. Następnie Jason zaskakuje kobietę od tyłu i podcina jej gardło. Kobieta nie umiera od razu i potyka się o kolegę z drużyny, błagając go o pomoc, ale upada i ginie. Gdy kolega opłakuje ją, pojawia się Jason, a żołnierz natychmiast otwiera ogień. Kule odrzucają Jasona na hak, a żołnierz naciska przycisk, aby zawiesić go w powietrzu, po czym informuje pozostałych przez radio, że wygrał. Jednak Jason po prostu zeskakuje z haka i likwiduje go, przecinając jego ciało na pół. Brodzki próbuje ich odnaleźć i znajduje ostatniego żołnierza wiszącego martwego na haku, co oznacza, że jest jedynym ocalałym. Nie poddając się, Brodzki nadal się skrada, aż ramię Jasona przebija ścianę i przyciska go do niej, aby go dźgnąć. Zadowolony z siebie Brodzki mówi, że to nie wystarczy, więc Jason dźga go ponownie, aby go zlikwidować. W laboratorium jedna grupa zdaje sobie sprawę, że nie ma już ochrony. Lowe kontaktuje się z pilotem i nakazuje mu użyć hipernapędu, aby szybko dotrzeć do portu Solaris. Statek zaczyna przyspieszać, ale Jason pojawia się za pilotem i likwiduje również jego. Powoduje to, że statek leci bez kontroli i rozbija się o Solaris, niszcząc kilka budynków i powodując wiele eksplozji, które uszkadzają system i kadłub. Statek przelatuje przez budynki i leci dalej, pozostawiając za sobą port Solaris. Lowe rozważa próbę zawrócenia statku, ale przez okno widzą, jak port eksploduje. Wszyscy uczniowie martwią się, więc Lowe mówi im, że muszą tylko poczekać na inny statek, który im pomoże, ponieważ już aktywował sygnał nawigacyjny. W tym momencie ktoś zaczyna walić w drzwi i wszyscy krzyczą, co powoduje, że walenie ustaje. Kiedy zastanawiają się, co to oznacza, Jason wdziera się przez szklaną ścianę łączącą się z innym laboratorium. Grupa wpada w panikę i zaczyna uciekać, chowając się w innym pokoju, który KM-14 zamyka na kluczyk. Lowe zostaje w tyle i próbuje porozmawiać z Jasonem, oferując mu sławę i fortunę.
Jason znajduje swoją oryginalną maczetę i natychmiast zamyka Lowe'owi usta. W międzyczasie grupa rozważa dostępne opcje i przypomina sobie o promie. Zgadzają się podzielić się planem. Rowen, Janessa i Kinsa pójdą do promu, aby go przygotować, podczas gdy Waylander i Crutch będą go uruchamiać z mostka, gdzie znajdą zwłoki pilota. Muszą go przenieść i posprzątać, aby móc skorzystać z panelu sterowania. W międzyczasie Kejem i Tsunaron zaczynają zbierać ważne elementy, aby dokonać pewnych modyfikacji, a kończą dzieląc się pocałunkiem. W drodze do promu Rowen znajduje ciało żołnierza i zabiera broń. Kilka minut później widzi kolejne ciało, które wydaje się żywe, więc każe Janesie i Kinsie iść dalej, a sama idzie to sprawdzić. Rowen ostrożnie omija kolce na ścianie i dociera do ciała, odkrywając, że to Brodzki. Nie pozostało mu już wiele czasu, ale ona nadal prosi go, aby się trzymał, ponieważ wróci po niego. W promie Rowen prosi o pomoc w przeniesieniu ciała Brodzkiego. Janessa kontaktuje się z Crutchem, aby potwierdzić, że prom jest gotowy i prosi o wsparcie dla Rowen. Waylander wkrótce spotyka się z Rowen, ale kiedy szukają ciała Brodzkiego, nie mogą go znaleźć. W tym samym czasie Crutch jest zaskoczony głową pilota, którą trzyma Jason. Crutchowi udaje się ostrzec pozostałych przez radio, zanim Jason popycha go na panel zasilający i poraża prądem. Słysząc to, Kinsa panikuje i zamyka drzwi promu. Rowen, Kinsa i Waylander błagają ją, aby ich wpuściła, ale zamiast tego przedwcześnie startuje promem. Powoduje to zderzenie promu z statkiem, likwidując Kinsę i powodując jeszcze większe uszkodzenia kadłuba. Trio zastanawia się, co zrobić, gdy nagle zostaje osaczone przez Jasona. Zanim zdąży zaatakować, pojawia się Tsunaron, aby pochwalić się ulepszeniami, które wprowadził do KM-14, która jest teraz uzbrojona i gotowa do walki. Jason natychmiast rzuca w nią maczetą, a KM-14 upada na kolana z bólu. Następnie Jason podchodzi do niej, aby ją wykończyć, jednak KM-14 tylko udaje i szybko otwiera ogień, sprawiając, że odlatuje on do tyłu. Podąża za nim, wykonując duży skok i nadal do niego strzelając, od czasu do czasu mieszając kulę z kilkoma kopnięciami. Po kilku minutach strzelania do Jasona, KM-14 wykonuje kolejne szalone skoki i ląduje na nim. Przygotowuje się do strzału w głowę, ale Jason ją odrzuca. Kiedy Jason zamierza ją zlikwidować, za jego plecami pojawia się Brodzki i odwraca jego uwagę na tyle długo, aby KM-14 mogła dojść do siebie. KM-14 otwiera ogień z innego pistoletu i odstrzeliwuje Jasonowi ramię, jednocześnie rozbijając ścianę, co pozwala jej kopnąć go do laboratorium numer 1. Kolejny strzał sprawia, że Jason upada na maszynę leczniczą, powodując krótką eksplozję, po czym KM-14 strzela Jasonowi w głowę, aby go wykończyć. Na koniec rzuca maczetę z powrotem w jego ciało. Myśląc, że to już koniec, grupa zbiera się i zabiera Brodzkiego do innego pomieszczenia, aby go opatrzyć. Brodzki jest już w 80% zdrowy, gdy nagle statek zaczyna się trząść, a Waylander zdaje sobie sprawę, że kadłub został zbyt mocno uszkodzony.
W tym momencie otrzymują wezwanie z innego statku, który odebrał ich sygnał SOS i będzie na miejscu za 45 minut. Niestety statek ma mniej niż 30 minut, zanim wybuchnie, i wybucha kłótnia o to, co należy zrobić. Patrząc na mapę statku, Rowan zauważa, że istnieje obszar bez uszkodzeń, który można odłączyć od głównego statku. Podczas gdy grupa odchodzi, aby zrealizować swój plan, maszyna w laboratorium numer 1 aktywuje się i zaczyna leczyć Jasona, nadając mu ulepszone metalowe ciało. W międzyczasie grupa zaczyna ustawiać bomby w korytarzach, aby odłączyć uszkodzony obszar od nienaruszonego. Zajmuje im to tylko kilka sekund, ale kiedy kończą, okazuje się, że ich droga jest zablokowana przez Uber Jasona. KM-14 otwiera ogień, ale wszystkie kule odbijają się od ciała Jasona. Następnie próbuje go uderzyć, ale Jason natychmiast ścina jej głowę. Tsunaron rzuca się, aby podnieść głowę, a Rowan działa jako jego tarcza, więc Jason zaczyna ją dusić. Waylander wkracza do walki z nim i podczas gdy Jason jest zajęty biciem go, pozostali uciekają do nienaruszonej części statku. Gdy wszyscy są już bezpieczni, Waylander aktywuje bomby i statek zostaje pomyślnie podzielony na dwie części, choć on sam ginie w trakcie tego procesu, a Jason zostaje wyrzucony przez falę uderzeniową. Chwilę później statek ratunkowy w końcu się zbliża, jednak Jason nagle przebija ścianę od zewnątrz. Gdy powstała dziura zaczyna wszystko wciągać, wszyscy rzucają się, aby się utrzymać, ale niestety Janessa wybiera kratkę, która wkrótce odlatuje. Rowan próbuje ją dosięgnąć, ich palce ledwo się stykają, zanim Janessa zostaje wciągnięta i ginie. Następnie Rowan, Brodsky, Tsunaron i głowa KM-14 przedostają się do innego pomieszczenia i zamykają drzwi. Przez okno widzą Jasona przebijającego się ponownie przez ściany, aby ponownie wejść na statek, więc zaczynają uciekać. W końcu docierają do portu dokującego w tym samym czasie, gdy statek ratunkowy nawiązuje kontakt ze statkiem, ale brama nie działa, a Tsunaron nie może przejąć kontroli nad systemem. Brodsky postanawia wyjść na spacer kosmiczny, aby ominąć kolejkę, więc zakłada kombinezon i wychodzi przez właz konserwacyjny. Podczas gdy Brodsky pracuje nad panelem sterowania, Tsunaron i Rowan słyszą, jak Jason wyłamuje drzwi i zbliża się do nich. Aby zyskać trochę czasu, Tsunaron podłącza głowę KM-14 do komputera i uruchamia symulację gry wideo wokół Jasona, wykorzystując ziemską bazę danych z rodzinnego miasta Jasona, aby ją odtworzyć. Początkowo Jason jest zdezorientowany, ale wkrótce Tsunaron uważa, że został zauważony, więc dodaje kolejne odwrócenie uwagi, dwie kobiety, które oferują Jasonowi alkohol, Mary Jane i przedmałżeńskie igraszki. Jason nienawidzi wszystkich tych rzeczy, więc kiedy kobiety wchodzą nago do swoich śpiworów, Jason chwyta jedną z nich i używa jej, aby zacząć bić drugą. W tym momencie Brodsky w końcu resetuje system i brama się otwiera. Jednak jego majstrowanie przy przewodach powoduje również eksplozję w pomieszczeniu, która kończy symulację. Kiedy Jason zbliża się do nich, Rowan i Tsunaron biegną do statku ratunkowego, ale Tsunaron zauważa, że zapomnieli głowy KM-14.
Rowen wraca po nią i pędzi na mostek, kiedy widzi zbliżającego się Jasona. Morderca próbuje ją ścigać, ale pojawia się Brodzki i zamyka bramę. Statek ratunkowy nie może dłużej czekać i odlatuje, podczas gdy Brodzki walczy z Jasonem w momencie, gdy ta połowa statku również eksploduje. Ku przerażeniu Rowen i Tsunarona fala uderzeniowa wyrzuca Jasona prosto w ich kierunku. Na szczęście Brodzki również zostaje wyrzucony w tym kierunku i odpycha go. Następnie Brodzki używa Jasona jako tarczy, gdy spadają przez atmosferę Ziemi drugiej, spalając ich obu w trakcie. Rowen, Tsunaron i KM-14 w końcu odprężają się, ciesząc się, że to już koniec. Na Ziemi drugiej para widzi spadającą gwiazdę spadającą do jeziora i postanawia to zbadać. Gwiazda to w rzeczywistości głowa Jasona, który może nadal żyć. Subskrybuj po więcej takich filmów, włącz powiadomienia i zostaw polubienie, aby pomóc w rozwoju kanału.